To jest walcz albo gin.
A?
No tak.
Wtedy adrenalina się wydziela. No ale ja nie mam czegoś takiego. A może?
Wtedy zyskujesz odporność na damage.
Nie no.
A może umiem sobie adrenalinę wytworzyć?
Typ to były.
Jak jestem wkurwiony?
A, bo osiem minut meczu.
No ja się czuję taki, jakbym był, nie wiem, na koksie jakimś albo nie wiem. <laughs> A nigdy nie byłem, nigdy nie byłem, więc nie wiem, jak jest być na koksie. Nie mam pojęcia.
Dobra, mam zapisane daty i jak powiedziałeś, papa.
Co to było?
Trzymaj się, Michał. Dobranoc.
Tam jakiś niebieski dym.
No, m- mnie by się każdy przestraszył, jak ja bym wybuchnął.
Nie, ja bym się ciebie nie bał. Smurfik.
Uwierz mi, żebyś kurwa się zlękł, człowieku.
<laughs> Nie, co?
Zlękłbyś się w chuj.
Co? Ja się nie boję. Ja bym powiedział...
Oj, uwierz mi.
Ja się, może bym się zlękł, ale...
Qubix.
Ale bym miał takie...
Czemu się leczy?
O!
Ja byłem z- może z dwa albo trzy razy w takiej sytuacji w życiu, gdzie wybuchłem z wkurwienia.
Chodźcie do mnie.
Czekaj, bo ja H P nie mam.
A czemu? Co się stało?
A nie chcę opowiadać.
Ale...
Nie, to Qubixa mówię.
Aha.
Pasowało ci.
No, sorry, sorry. Czemu niż po... nie ma typów spotkaliśmy.
No idę do was.
No dobra, ale nie odpowiedziałeś na pytanie.
Jakie?
Czemu masz lowa, a my ludzi nie spotkaliśmy na...
No, bot mnie zaatakował, skurczybyk.
Tam nie iść tam.
O kowadełko.
Ale ludzie to chyba są.
O, są.
Ja to wiem.
Jak tam do siebie wejść? Otwieraj. Zaraz. Tam.
A jak dojeżdżam.
Nice.
Aż zdychają. To ty?
Trzeba pancerz poszukać. O jest.
Wis? On lutuje.
Nie lutuję, tylko pancerz szukam, bo nie mam.
Wszyscy zabici.
No to z tych ludzi będziesz miał.
Ale to rybozawu. Więc sobie zlutuję najlepsze rzeczy.
Wszystkim zajebałem. O kurwa, on ma fioletowe gany.
Ej, to ja, to ja, to ja, ja pomagałem.
<laughs> Komiks, no to
Uuu. Uuu, ale dropy. Uuu. A, a ci już przyszli lutować, kurwa. Szczurasy jebane.
Nie, to nic nie ma.
Uuu, czwórka Bedina! Czwórka!
O mój.
<laughs> Poczekaj, poczekajcie no.
Qubix! Qubix! Qubix!
Genialny człowiek. Genialny.
Ogólnie to z gościa burza, ale zniszczona cała jest.
Naprawić, chłopów idę porobić.
Ogólnie to najebałem trzech typów.
Uciekajcie, ja idę, ja idę lutować.
O ja pierdolę, shotgun czwórka, co to jest za drop?
Jak chcesz wracać?
Dobra, Rybolo zadowolony. Rybolo może iść spać.
Gdzie oni byli? Aha. Jak tu wejść na górę do was?
osiemdziesiąt koła w ganach mam na sobie.
Też.
Ta? To nie. Da się Ej no, jak tam wejść?
Ty, kolejne ciało, ja pierdolę. Kolejna czwórka. Typy?
Ludzie, ludzie.
No ja wam nie pomogę, bo mi nic nie
Uciekaj.
A wszystko tracimy.
mówiliście.
Ja mam tylko ferro do walki.
Leży jeden.
Dobrze.
Jak tam wejść na górę?
Drugi zero ma.
Dobrze. O, weapon case. Próbuję do ciebie się dostać.
Ja to próbuję kalibrację włączyć.
Ej, ja nie wiem, jakby tam na górę przeszliście naprawdę.
Co ty, co ty Qubix odpierdalasz?
<laughs> Bo mi...
Zabiłeś tego, co leży?
Wejdź, wejdź liną do góry, wjedź.
Nie.
Tu gdzie jesteś.
Leży znowu. Zabiłem znowu.
Idę ci po kogo pomóc. Zbyt gruby.
Linę masz, Qubix.
Ja nie wiem, gdzie są moi teammateci, ty. <laughs> Co ty się odpierdala w tej grze?
Nie.
Jest... Jestem ja i przeciwnicy.
Idź prosto i po lewej stronie masz pomieszczenia z, z linami. Jak nie następne, kolejne pomieszczenie.
O, git.
O. Nawet nie o te pomieszczenie mi chodziło. <laughs>
Leży kolejny. Pomóż mi.
To oni na dół zeszli? Oni na dół zeszli?
Nie, na twoim piętrze.
Geniusz. Geniusz. Zamknij te drzwi, kur...
Dobra, pierdolę was wszystkich, kurwa, bez, bez kitu. Ja nie wiem, ani jeden, ani drugi. Jestem sam na piętnaście osób.
Mówisz, że na moim piętrze.
Złaź na dół, młody, mnie podnieś, szybko. Musisz skoczyć na pałę. Qubix mnie ratuje. Qubix mnie uratował! Goat! Goat!
Na górze ludzie jeszcze.
Przepraszam, Qubix, że cię jak
Tu jest, za nami!
Ej, gościu, gościu.
uderzyłem.
Team kolejny, uciekać.
Podniosę cię, podniosę cię zaraz.
Uciekaj, uciekaj, zostaw mnie, zostaw mnie, uciekaj, ja nic nie mam. Bierz fioletowe bronie. Oni myślą...
Ale młody, idź się, kurwa, gdzie indziej.
Uciekajcie, uciekajcie.
Jak...
Gdzie ma się schować?
Nie stracę, aj, aj, aj.
No nie wiem, jak bliżej mnie na przykład. Jak tu pójdzie granat, to jesteśmy dead.
Kurwa. Naucz się grać.
Kubik, chcę defibrylator.
Nie, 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 nie pomagajcie mi.
Ja już pięciu najebałem.
Oni będą myśleć, że ja gówno mam. To was nie będą szukali. Ale... Nie no, kurwa.
Lepsza pozycja, lepsza pozycja.
Ja muszę to skipować, co tam się odjebało, kurwa, nie?
Leży?
Chodź, Qubix, chodź. Chodź.
Tu jest, za tobą.
Ale wstałeś.
O kurwa.
Leży.
Ja nie mam jak wam pomóc.
No i padać, kurwo.
Mogłeś Qubix kilof wyciągnąć na kucku kilofem go dobić, a nie. Qubix, czemu ty leżącego kilofem nie dobijesz?
Bez pancerza u góry.
Wbiegnij do mnie, wbiegnij do mnie.
No zapierdalam.
Ja nie mam jak. Tu, tu jest typ, musicie go jakoś zabić.
Nie, nie, no serio, nie ma jak.
Dobra.
No ty kurwo, bita.
Ten frajer... Się na dół czołgał w ogóle.
Kubis, jak się tu już doczołgasz, to nie wiem, jak my cię wiemy.
Aha, on się tu przyczołgał i ktoś go zlutował.
Wstawaj, wstawaj.
Hit, kurwa.
A mam ammo, mam medy. O kurwa, kolejna czwórka broń.
Mam...
Defibrylatory, kolejna czwórka broń.
Ja pier... O, kłamiesz.
Dacie coś wujowi? Bo ja nic nie mam. Mhm.
Dzięki młody, że mi podpierdalasz. Ammo.
Patrzę, czy ma rzeczy. Nie, tylko... Czekaj. No i czwórka.
On miał gana, bierz.
Ja ważę o... O trzydzieści kilo za dużo ważę.
Ja o pięćdziesiąt.
Mhm.
A to nie koniec. Ja jeszcze nie skończyłem.
Gdzie miał gana? Gdzie miał gana?
Ja nie idę się bić.
Nie, no ja nie mam tego gana.
No młody wziął.
Ja nie mam za co wziąć. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ganów na sobie.
No to daj mi tego gana. Daj mi tego gana. Albo byle co.
Jakiego?
No nie wiem. Ja nic nie mam.
Jakiego?
W ogóle nie mam broni. Dlatego ja tak w pizdę
A, to
Nie masz
dostaję.
chodź do mnie.
gana? Nie masz gana?
To chodź, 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 chodź. Qubix. Tam jest trzydzieści ten, H P. I Toro, weź se. Tylko ja nie mam ammo w ogóle do shotguna. Ja nie...
Starczy.
A do czego potrzebujecie ammo, powiedzcie?
Tu jest lekkie, tu jest lekkie.
No ja mam ciężkie. Jak coś.
No to mi rzuć. Ja potrzebuję ciężkie.
Ja bym uciekał.
To masz.
Ja im nie odpuszczę, kurwy nie będą do mnie strzelać za pleców.
Możemy się skampić jeszcze, oni będą się ekstraktować.
A macie jakiegoś healka? Albo coś w tym stylu?
Co mamy?
Heala.
No ja mam...
No mogę ci dać, ja mam jeden bandaż, stary, jeden bandaż mam.
To bez sensu.
Już, nie no, dam.
Ja mam jeszcze trochę tego.
Dobra, ja też mam bandaże jednak, wiecie?
Idą. Będzie tu wskakiwał. A tu jest mina ze stunem. Hello!
Motherfucker!
U góry typ.
Czekaj, rzucam granat. Nie, to nie.
Nie ma.
Dawaj, Qubix dymny i lutuj go.
Gówno miał.
Nie mam dymnego. Mogę granat normalny wrzucić i ich zlutować.
O, ale tego potrzebuję.
Big brain.
Weź sobie go przeszukaj, Qubix.
No tak, dajcie mi gówno. Najlepiej. Ja wam grę kieruję.
Trzymaj go.
Tak.
Jak coś to, to co ja trzymam, to nie działa.
No, no tak. No tak powiedziałeś. Kubik wykierował. No tak było.
Bo mnie podniósł i mogłem zabić kolejnych piętnastu.
Nie, nie. To było wtedy jak tego, jak ty umarłeś i ja się podniosłem defibrylatorem. O kurwa, przepraszam. Ze stresu.
Jest.
Ja jednego typa na takim ogryzku zostawiłem. Dwa granaty na pysk dostał.
Ej, ale tu jest jeden powrót tylko.
No i dlatego tu czekamy na ludzi. Mam jeszcze arpeggio, ale... Myślę, że to jest Tempest na początku. To co ja mam.
A masz strzelbę do amunicji?
Turbo, gdzie jesteś?
Cicho, cicho. Nie mamy.
Strzelby do amunicji.
Strzelbę do amunicji. Nie, nie mamy.
Amunicję do strzelby, o.
Nie, nie ma.
Ej.
I typ idzie, cicho, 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 typ jest na blisko, będzie podchodził do mnie. Jest za tą ścianą. Za tym.
Czemu wy jesteście nadusi?
Czemu tak wcześnie?
Ej, ktoś na... To wy nadusiliście tego?
Po drugiej stronie, Kubix.
A, bez kitu. Ej, chodźcie do mnie. Chłopy są tu. Są usies.
Po drugiej stronie, Kubix.
Leży.
No ja wiem, tu, tu.
Jest.
Zobaczył cię bot.
Mnie? Skitu.
No do mnie nie wali. Cofnij się, młody.
No, on mnie przez ścianę widzi. Czyli nie, nie dobijamy tamtego?
Wbijamy. <laughs> Nie no, ty jesteś takim trolem, młody. I on tu teraz podejdzie.
Pomocy.
No bo znowu cię zobaczył.
A Kubix? Kubix, yy...
Chodź. Bo ginie, kurwa.
No ginę, ginę, weszli do pociągu, kurwa.
Odpal, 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 super.
Leży jeden.
Nie wpisują. Dobra, dobra, i drugi jest za pociągiem. Ale ja nie żyję. Ajajaj.
Leży drugi. Podnieś Kubiksa. A, Kubiksa zajebali.
Ta. Ja go zlutuję.
No niestety. Ale oni są full znowu. Kurwa, nic nie mam, nic z tej walki.
No.
O kurwa, ale load. Dobra, nawet nie mówię Kubiksowi, co on miał.
No ja nie wiem, co miał, kurwa. Milion itemów.
O, to ma free loadout. O, on miał ammo do pompy.
To za późno. Nie no, ta, ta runda, ja kończę i wam pokażę tą rundę, co tu się odpierdoliło, to nie uwierzycie, nie?
Ale gówno oni mieli. Ale ammo to dużo.
Młody, tu jest kowadełko, a Preggio, podnoś tej temy.
Ja je biorę, tylko nie mam już za co tak naprawdę.
Musimy przebiec na drugą stronę. Nie wiem, ile mamy czasu na ekstrakcję. Dawaj.
Ja sobie pozwalam lód, czekaj.
Albo cofamy.
No tak, no oczywiście. Już nie będę się bił.
Chłopy idą.
Idziesz? dziesięć sekund.
Tak, jestem. Jestem o pięćdziesiąt kilo przeciążony.
No i tak.
Ty, jaka Bettina na czwórce jest O P. Jaki ten gun jest kurwa O P.
Dobra.
Cztery pociski i zabijam typa.
Ja kończę, moi drodzy.
No ja mam Bettinę. Ja mam.
Dziękuję, że byliście.